Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu ruszyły programy wsparcia. Wolontariusze docenieni. Konkurs Ekocyrkularni rozstrzygnięty. Samorząd województwa tylko w tym roku pomógł w realizacji aż 5000 inwestycji na całym Mazowszu. Właśnie ruszyły nabory do przyszłorocznych programów wsparcia.
Dzięki programom samorządu Mazowsza w regionie radomskim zrealizowano prawie 1000 inwestycji.
Żeby w sposób też taki bardzo aktywny jak w zeszłym roku utrzymać ten poziom, potrzebujemy do tego współpracy, złożenia wniosków odpowiednich przez beneficjentów.
Wykorzystane w tym roku środki pochodziły z ponad 20 różnych programów wsparcia. Pieniądze pomagają m.in. w działaniach ekologicznych, poprawie zdrowia, także psychicznego Mazowszan, w walce o klimat i czyste powietrze, w renowacji zabytków i miejsc pamięci. Ze wsparcia korzystali seniorzy, młodzież, strażacy koła gospodyń wiejskich, sołectwa, działkowcy czy orkiestry dęte. Pomoc trafiła także do zwierząt. Dzięki programom powstały również lub zostały wyremontowane liczne obiekty sportowe, a do placówek edukacyjnych trafiły autobusy szkolne.
Instrumenty są bardzo drogie, także pozyskanie tych kilku instrumentów jest naprawdę dla nas bardzo cenne i bardzo ważne w stosunku do naszego przyszłego rozwoju.
W regionie ostrołęckim zrealizowano w tym roku blisko 700 projektów.
Programów jest bardzo dużo, jest generalnie 23. W tym roku powstał jeszcze jeden dodatkowy program, program skierowany do spółdzielni energetycznych, bo wiemy, jak ważny jest zmieniający się klimat.
One stymulują działania samorządów, pobudzają ich aktywność i są takim zaczynem, takim punktem zaczepienia do tego, żeby podnieść pewne tematy.
539 projektów zrealizowano w Płocku. Powstanie tam m.in. nowy park.
Wygodne ścieżki, fontanna, wybieg dla psów, ale również łąka kwietna, która będzie zapewne swoim wyglądem przyciągała mieszkańców miasta do tego, by wypoczywać na tym terenie.
Będzie też strefa street workout oraz staw.
Bardzo cieszymy się z faktu, iż jeszcze w roku obecnym udało nam się pozyskać te dodatkowe 4 miliony złotych na budowę parku, największego parku zielonego dla Płocczan. De facto oczekują Płocczanie od wielu lat takiego miejsca zieleni na jednym z osiedli, to jest osiedle Międzytorze.
W Ciechanowie wśród niemal 700 inwestycji ponad 7 milionów złotych trafiło m.in. do specjalistycznego szpitala wojewódzkiego w Ciechanowie. Na wsparcie mogły też liczyć placówki kulturalne, np. Muzeum Romantyzmu w Opinogórze oraz Muzeum Szlachty Mazowieckiej czy Centrum Kultury i Sztuki w Ciechanowie. Dzięki wsparciu powstanie także magazyn zbiorów na Gołotczyźnie.
Tegoroczny bilans programów wsparcia w Siedlcach to aż 1120 zrealizowanych inwestycji.
338 milionów trafiło z budżetu województwa właśnie tutaj do tego subregionu. Bardzo ważne inwestycje, bo najwięcej, jak podsumowaliśmy, to trafiło do naszych szpitali, 93 miliony, ale również na drogi wojewódzkie bardzo duże środki, ale też programy, które są skierowane bezpośrednio do samorządów lokalnych, od kół gospodyń wiejskich poprzez te najważniejsze, czyli instrument zadań ważnych dla równomiernego rozwoju.
Nabory do kilku przyszłorocznych programów wsparcia już się zakończyły. W styczniu ruszają kolejne, na przykład Mazowsze dla Zdrowia, Mazowsze dla Zdrowia Psychicznego czy Mazowsze dla Sportu. W sumie do wykorzystania jest 912 milionów złotych. Szczegółowy harmonogram naboru można znaleźć na stronie mazovia.pl.
Władze województwa doceniają działania wolontariuszy, którzy każdego dnia angażują się w budowanie silnych i zrównoważonych społeczności. W tym roku do konkursu Mazowieckie Barwy Wolontariatu zgłoszono 97 wolontariuszy. Jury wybrało 7 laureatów i przyznało 13 wyróżnień.
To oni na co dzień niosą bezinteresowną pomoc, aktywizują młodzież czy osoby starsze, a chorym przyklejają uśmiech do twarzy. Jury wyłoniło zwycięzców w czterech kategoriach: wolontariat młodzieży, dorosłych seniorów oraz po raz pierwszy w historii konkursu w kategorii organizator wolontariatu.
Ten swoisty konkurs jest tylko taką skromną formą podziękowania tym tysiącom ludzi, którzy na co dzień pomagają innym.
100 kandydatów i naprawdę solidne CV, które pokazywało, że każda ta osoba czy grupa zmieniała środowisko województwa mazowieckiego na lepsze miejsce.
Zadanie było trudne, bo byli to naprawdę wspaniali wolontariusze. Każdy z nich wyróżniał się pewną wyjątkowością w swoich działaniach.
Na co dzień wspiera najmłodszych pacjentów oddziałów onkologicznych w walce z chorobą. Krzysztof Malinowski zabiera dzieci na przejażdżki samochodami elektrycznymi po szpitalnych korytarzach.
Ten ich uśmiech i to, że mogą na chwilę chociaż opuścić to łóżko i salę i przejechać się po korytarzu, no naprawdę jest bardzo motywujące i wydaje mi się, że to tak trochę uzależnia ten uśmiech.
Jej starania doprowadziły m.in. do utworzenia w bodzanowskim przedszkolu sali integracji sensorycznej. Na co dzień jest sołtyską, mamą i wolontariuszką.
Każdego dnia są nowe rzeczy tak naprawdę, jest ciężko to wszystko wymienić, ale najważniejsze jest to, że nie jestem w tym sama. Są ze mną ludzie, którzy wspierają i mnie na co dzień i my się wspieramy w sumie, motywujemy każdego dnia do działania.
Poznaliśmy także najlepsze osoby, organizacje i instytucje, które działają na rzecz drugiego człowieka. Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej ogłosiło wyniki 9. edycji Mazowieckiej Marki Ekonomii Społecznej.
Czyli takich przedsięwzięć, które właśnie skierowane są do tych ludzi, którym jest najtrudniej, często dla osób dotkniętych niepełnosprawnością, czy do osób wykluczonych w jakimś momencie ich życia. Oferują im pracę, zajęcie, rehabilitację często.
Kapituła konkursowa spośród 45 kandydatów wyłoniła 15 zwycięzców.
Było z czego wybierać i te nagrody, te 15 nagród otrzymały najlepsze podmioty ekonomii społecznej, te, które się wyróżniają zarówno w działalności społecznej, jak i w działalności na rzecz innego człowieka.
Kop ogromny, motywacja ogromna, ale i odpowiedzialność bardzo duża. Zaczynaliśmy od poradnictwa, od pomocy osobom w różnych sytuacjach życiowych trudnych, natomiast obecnie prowadzimy, no można powiedzieć, takie już duże ośrodki dla osób z demencją, z neurodegeneracją, z Alzheimerem.
To jest wyróżnienie, docenienie naszych działań. Planujemy w przyszłym roku ponownie stawać w szranki.
Zwycięzcy otrzymali statuetkę, tytuł Mazowieckiej Marki Ekonomii Społecznej, a także sadzonkę klonu. Trójka laureatów w kategorii Supermarka otrzymała nagrody finansowe.
Samorząd województwa wyróżnił najciekawsze prace dzieci i młodzieży z Mazowsza zgłoszone do konkursu Ekocyrkularni. Młodzi mieszkańcy ponownie udowodnili, jak ważne jest dbanie o środowisko naturalne oraz stosowanie proekologicznych rozwiązań.
Konkurs Ekocyrkularni adresowany do uczniów przedszkoli i szkół ma przede wszystkim promować gospodarkę cyrkularną, czyli o obiegu zamkniętym. Zakłada ono wykorzystywanie surowców w obiegu tak długo, jak jest to możliwe. Ma to ograniczyć produkcję odpadów i tym samym negatywny wpływ tego procesu na środowisko.
Środowisko jest naszą wspólną sprawą i wszyscy powinniśmy o to środowisko dbać. Dlatego też te nasze konkursy są bardzo różne. Tym razem konkurs dotyczący gospodarki o obiegu zamkniętym. Co ciekawe, bardzo ciekawa inicjatywa. Myśleliśmy, że nie będzie wielkiego odzewu, bo temat jest dość trudny, ale się okazuje, że naprawdę nasi młodzi mieszkańcy Mazowsza świetnie sobie poradzili z tym tematem.
Do konkursu zgłosiło się 41 placówek, które realizowały inicjatywy edukacyjne, np. lekcje, warsztaty, konkursy czy wydarzenia tematyczno-sportowe. Komisja konkursowa nagrodziła po 3 najlepsze placówki w każdej kategorii.
Jako przedszkole od wielu lat prowadzimy działania proekologiczne, w związku z czym chcieliśmy jakby zaszczepić tą miłość do przyrody i do oszczędzania wody, różnych rzeczy u przedszkolaków. Bierzemy trzeci raz udział w tym konkursie, bo uważam, że jest to cudowny konkurs, który uczy dzieci zachowań proekologicznych.
Były organizowane konkursy, jakieś zbieranie śmieci na przykład, albo elektrośmieci baterii. Różne takie rzeczy były w szkole organizowane.
Liceum w Nasielsku, zwycięzca wśród szkół ponadpodstawowych, organizowało od kwietnia do października tego roku projekt Ekoloko.
Od warsztatów po konkursy, po stworzenie ekologicznego na przykład kosza, jakichś ławeczek, No i chyba najfajniejsza rzecz, czyli loterii fantowej Gratis Chaty.
Pula nagród wyniosła blisko 43 tysiące złotych.
Święta tuż, tuż. Jeśli chcą Państwo dowiedzieć się, w jaki sposób przygotowywano dawniej potrawy wigilijne, dlaczego obwiązywano łańcuchem nogi ławy i jakie inne zwyczaje panowały na mazowieckiej wsi ponad 100 lat temu, warto odwiedzić Sierpeckie Muzeum i zobaczyć wystawę Boże Narodzenie na Mazowszu.
Na wystawie w Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu można zobaczyć, jak dawniej na Mazowszu obchodzono Boże Narodzenie. W wiejskich chatach zaprezentowano obrzędy i zajęcia typowe dla okresu Adwentu oraz świąt.
Pokazujemy też ten cały proces od Wigilii po Trzech Króli, jak na tej wsi to wyglądało, jakie to było ciężkie życie. Nie każdy miał to, co by chciał i to samo wróżby, kolendy, które się odbywały. Po raz 31 zorganizowaliśmy tą wystawę.
Mamy w jednej z chałup pokazaną wystawę adwentową, darcie pierza, łuskanie fasoli. Mamy też wystawę pokazującą dawniej, jak wyglądała Wigilia, tylko ze snopem.
W poszczególnych chałupach są także wystawy nawiązujące do obchodów pierwszego i drugiego dnia świąt oraz ta, na której pokazano, jak dawniej wykonywano świece na święto Ofiarowania Pańskiego, bardziej znanego jako święto Matki Boskiej Gromnicznej. Wystawę będzie można zwiedzać do końca lutego. Jej otwarcie uświetnił koncert Kocham Polskie Kino, edycja świąteczna, który poprowadziła aktorka i wokalistka Olga Bończyk.
Kolendy, bo jesteśmy na chwilę przed Bożym Narodzeniem, więc wydaje mi się, że to świetna okazja, żeby rozpocząć ten sezon świąteczny. A koncert piosenek filmowych to już pomysł Jakuba Milewskiego, który stworzył ten projekt z artystami, z muzykami, z orkiestrą.
A jakie tradycyjne potrawy pojawiają się na naszych wigilijnych stołach obecnie?
Te tradycje to jest tych 12 potraw, które powinny się znaleźć. Oczywiście wliczamy wszystko, tak, że też i kompot na przykład. Oczywiście pewne tradycyjne potrawy. U nas musi być zupa grzybowa. Ja sobie w ogóle nie wyobrażam Wigilii bez zupy grzybowej, bez ryby, ale oczywiście karp jest obowiązkowo. No też na przykład już nie w każdym domu podaje się kapustę z grochem.
Karp, karp w galarecie, śledzie, pierogi z kapustą, z grzybami, ale wszystko musi być zrobione własnoręcznie, żadne kupowanie. Barszcz musi być własnoręcznie ukiszony.
Jedną z najbardziej znanych tradycji jest też dzielenie się opłatkiem. Dawniej w kolorową opaskę wkładano po 4 listki. 3 były białe i jeden kolorowy przeznaczony dla zwierząt. Na Mazowszu z opłatków przygotowywano światy, czyli ozdoby świąteczne w kształcie kuli, kołyski, gwiazdki bądź półksiężyca.
I to wszystko w dzisiejszym programie. Kolejny raz widzimy się już w przyszłym roku, w którym, mam nadzieję, będę mogła Państwu przekazywać same dobre informacje.